Siemanko, Lewandowski z dubletem i ucieka Benzemie, a piłkarze Barcelony uciekali przed kibolami Espanyolu, którzy przerwali świętowanie Mistrzostwa Hiszpanii. Zapraszam Was na podsumowanie najciekawszych wydarzeń piłkarskiego weekendu. Pozostałe tematy to m.in. specjalne korki Erlinga Haalanda, Leo Messi wygwizdany przez paryskich kibiców, kuriozalna sytuacja w meczu hiszpańskiej La Ligi, koniec marzeń Arsenalu, ciekawy przypadek Bereszyńskiego, wyjątkowy prezent dla Piotra Zielińskiego, piłkarze Milanu na dywaniku u kibiców, kolejna kontuzja i łzy Paula Pogby, świetny mecz Wiśniewskiego przeciwko Milanowi, kolejne bramki Frankowskiego i Kamińskiego, Szymon Marciniak sędzią półfinału City Real, Szymański mistrzem Holandii, Kamil Glik spada do trzeciej ligi, a Southampton Jana Bednarka żegna się z Premier League. Dziękuję za wszystkie kciuki w górę, nowych widzów zachęcam do subskrypcji kanału i zapraszam Was do świata piłki. Lewandowski w kryzysie to już chyba nieaktualne. W derbowym meczu z Espanyolem Polak zaliczył dublet i na 4 kolejki przed końcem znów ma 4 bramki przewagi nad drugim Benzemą. Także Lewy może już powoli przymierzać koronę dla najlepszego snajpera w Hiszpanii. Najważniejszą informacją jest jednak oficjalne mistrzostwo Barcelony, która wraca na hiszpański tron po 4 latach przerwy. Co ciekawe, to pierwszy krajowy tytuł Barcy w XXI wieku bez Leo Messiego w składzie. To również fajna historia dla klubowej legendy Busquetsa, który pożegna się z Katalonią jako aktualny mistrz Hiszpanii. Z kolei Lamine Yamal został najmłodszym piłkarzem w historii, który wygrał La Liga. A co do Roberta, odpowiedział na całą krytykę, jaka spadła na niego przed kilkoma tygodniami. Pamiętam, jak przenosił się do Barcy, było wiele komentarzy, że tutaj nie będzie już dokładania nogi na pustą i jak zdobędzie 10-15 bramek, to będzie dobrze. A tak się składa, że ósmy sezon z rzędu przebija granicę 30 bramek we wszystkich rozgrywkach. Dodatkowo Lewy to pierwszy zawodnik od czasów Ronaldo Nazario, który zdobył ponad 30 bramek w swoim debiutanckim sezonie dla Barcelony. Co ciekawe, do tej pory nigdy nie zdarzyło się, by jakikolwiek piłkarz grający w top 5 europejskich ligach zdobywał koronę dla najskuteczniejszego zawodnika w 6 sezonach z rzędu. Lewy zdobywał armatę w 5 ostatnich sezonach dla Bayernu. To oznacza, że jest bardzo blisko pozostania pierwszym takim piłkarzem w historii. Patrząc na te wszystkie osiągnięcia Roberta, zapewne będziemy opowiadać o jego wyczynach naszym dzieciom i wnukom. Zdecydowanie najbardziej utytułowany polski piłkarz w historii i coś czuję, że szybko drugi taki się nie powtórzy. Okej, była kompletna klapa w Champions League, ale mistrzostwo kraju i prawdopodobnie korona dla najlepszego snajpera już w pierwszym sezonie to moim zdaniem bardzo udany początek w Hiszpanii. Na pewno nie można tego nazwać słabym sezonem. Jak wiecie, szacunek w piłce nożnej to podstawa. Podczas gdy Real gratulował Barcelonie mistrzostwa Hiszpanii, kibice, a raczej chuligani Espanyolu pokazali, że nie potrafią pogodzić się z porażką i widmem z Spadku do drugiej ligi. Gdy po końcowym gwizdku piłkarze i sztab Barcy zaczęli małe świętowanie w kółeczku, szybko okazało się, że będą musieli uciekać przed wściekłymi kibicami Espanyolu. Setki fanów wtargnęło na murawę, a zawodnicy Barcelony musieli ratować się błyskawiczną ucieczką do tunelu. Prowadzący do szatni tunel musiała obstawić policja i skończyło się na rzucaniu w kierunku piłkarzy Barcy różnych przedmiotów, na przykład krzeseł. Po tym, co pokazali kibice Espanyolu, jak dla mnie śmiało mogą spadać do tej drugiej ligi. Powiem wam, że jak patrzę na łapę Roberta, to chyba mało który kibol Espanyolu chciałby tam na niego trafić. Najlepszy i tak był ten chłop, który rozwalił telewizyjną kamerę. Po prostu debil, na stadionie pełno kamer, a ten idzie sobie niezamaskowany i demoluje kamerę. Szybko został namierzony przez realizatora, który później przez chwilę pokazywał go w meczowej transmisji.
Nie są tanie rzeczy.
Niespodziewane rzeczy w Madrycie. Eden Hazard w końcu wyszedł w podstawowym składzie Realu. Rezerwowy Real wygrał z Getafe 1-0 po golu Asensio, a przed startem spotkania goście uhonorowali królewskich szpalerem za zdobycie Pucharu Hiszpanii. Z powodu groźnie wyglądającej kontuzji boisko opuścił Eduardo Camavinga, ale według hiszpańskich mediów Kama będzie w pełni gotowy na drugi półfinał. Jak patrzę na to zdjęcie, jeżeli serio będzie gotowy, to do głowy przychodzi mi tylko jedno.
A co on jest, kurwa, Robocop?
A co do kolejnych plotek na temat transferu Mbappe do Realu, hiszpańska marka poinformowała, że Real nie zamierza robić z Paris Saint-Germain żadnych biznesów, żadnych transferów. Perez nie zapłaci na konto szejków ani grosza za transfer jakiegokolwiek piłkarza PSG, nawet Kyliana Mbappe. Drużyna będzie za to budowana wokół Viniciusa Juniora. Ostatni temat hiszpańskiej La Ligi to dziwna sytuacja, do której doszło w meczu Realu Valladolid z Sevillą. Przy wyniku 0-0 sędzia zakończył pierwszą połowę idealnie w momencie, gdy piłkarz Valladolid oddawał uderzenie, które wpadło do bramki Sewilli. No i gol został nieuznany. Nie ma to jak przerwać akcję w momencie, gdy piłkarz składa się do uderzenia. Brighton rozwala Arsenal na ich stadionie. Armata kanonierów upada, tak jak upadają marzenia o mistrzostwie Anglii. W takim wypadku City potrzebuje już tylko jednej wygranej, by zapewnić sobie kolejny piąty tytuł w 6 ostatnich sezonach. Mimo pewnego wicemistrzostwa, mimo naprawdę dobrego sezonu i pierwszego od 6 lat awansu do Champions League, kibice Arsenalu tłumnie opuszczali stadion po kolejnych bramkach dla Brighton. Mimo narzekań Guardioli, że z powodu Eurowizji w Liverpoolu zagrają z Evertonem dopiero w niedzielę, pewnie pokonali The Toffees 3-0. Co ciekawe, firma Nike przygotowała na ten mecz dla Haalanda specjalne korki z okazji pobicia rekordu bramek Premier League. No i koreczki szybko stały się nieaktualne. Haaland zdobył jedną z bramek i po meczu sam przekreślił markerem piątkę, a obok dopisał szóstkę. Ciekawe, czy zobaczymy go w podobnych butach w kolejnych meczach i czy znowu będzie skreślał kolejne liczby. A może dobije nawet do 40. Jak myślicie? Dajcie znać w komentarzach, do ilu bramek dobije waszym zdaniem Haaland. Z kolei po 10 latach z Premier League oficjalnie spada ekipa Jana Bednarka Southampton.
Miał już więcej w Paryżu nie zagrać, a jednak trener Galtier anulował zawieszenie i przywrócił Messiego do drużyny. Kolejny mecz Messiego w barwach Paryżan z uśmiechami na twarzy oglądali Neymar z Suarezem, jednak nieco inne były nastroje większości kibiców na stadionie. Fani wygwizdali Messiego podczas prezentacji składu swojej drużyny, a następnie buczeli i gwizdali, gdy ten przyjmował piłkę lub na przykład szykował się do wykonania stałego fragmentu. Co ciekawe, składy speakerowi przekazał na tym spotkaniu człowiek przebrany za Spidermana. A skoro poruszyłem temat Messiego, Laporta złożył odważną deklarację i powiedział, że zrobią wszystko, co w ich mocy, by wrócił do Barcelony. W powrót Messiego mocno wierzą piłkarze Barcy, a także kibice, którzy podczas świętowania na ulicach Barcelony w pewnym momencie zaczęli skandować jego nazwisko. Kończąc temat ligę, Przemysław Frankowski już po raz szósty w tym sezonie został wybrany do jedenastki kolejki we Francji. Polak zdobył kolejną bramkę i grając na pozycji wahadłowego ma na koncie już 5 bramek i 3 asysty w tym sezonie ligowym. Co ciekawe, Lens zapewniło sobie awans do rozgrywek Champions League i zagrają w tych rozgrywkach pierwszy raz od 21 lat. Fajna sprawa dla polskiego kibica. W końcu to kolejna trójka Polaków w przyszłym sezonie Ligi Mistrzów. W meczu Spezii z Milanem zagrała aż czwórka Polaków: Drągowski, Reca, Wiśniewski i Żurkowski. Nieoczekiwanie Spezia ograła Milan 2-0, a jednym z bohaterów został Przemysław Wiśniewski, który zastąpił w klubie Jakuba Kiwiora. Polak rozegrał nie tylko świetny mecz w defensywie, ale i także zdobył jedną z bramek. Jak piszą włoskie media, rodzi się nowa gwiazda. Co ciekawe, piłkarze oraz trener Milanu zostali wezwani po tym meczu na dywanik i wysłuchali tego, co mają im do powiedzenia ultrasi. Nie da się ukryć, że powoli odjeżdża im awans do Champions League. Liga Mistrzów oddala się także od AS Romy, która po remisie z Bolonią traci 6 punktów do czwartego Lazio. Milik za Pogbę już w 24 minucie spotkania, jakby to powiedzieć, szklanka znowu się zbiła. Gdy akurat Pogba wyszedł w podstawowym składzie Juve pierwszy raz w tym sezonie ligowym, opuszczał murawę ze łzami w oczach z powodu kolejnej kontuzji. Bartosz Bereszyński w końcu zadebiutował w ligowym meczu Napoli. Piłkarze z Neapolu jednak chyba jeszcze nie do końca ogarnęli się po świętowaniu Scudetto i przegrali 2-0 z Monzą. A sam Bereszyński to naprawdę ciekawy przypadek. Można powiedzieć, że w jednym sezonie wygrywa mistrzostwo, a jednocześnie spada z ligi jako piłkarz Sampdorii. Z kolei Benevento Kamila Glika, które jeszcze 2 lata temu grało w Serie A, teraz spada do trzeciej ligi, czyli Serie C. Ciekawe, co w takim przypadku z Glikiem. Wylot do MLS-u, Ekstraklasa, czy może jakaś egzotyczna liga na zakończenie kariery? Jak myślicie? No bo trzecia liga to już tak średnio łączy się z reprezentacją. Na zakończenie włoskiego tematu taka ciekawostka. Jeden z głównych architektów wielkiego sukcesu Napoli, Piotr Zieliński, dostał ciekawy prezent. Zabytkowego Fiata 500 w Klubowych barwach oraz 20. numerem, jaki nosi na koszulce. Zajebista maszyna, upamiętniająca długo wyczekiwane scudetto dla Napoli. Zielu pojechał nim już nawet na trening, a pozostali mistrzowie złożyli swoje podpisy na masce Fiacika. Myślę, że ta 500 na długo pozostanie jednym z najważniejszych aut w jego garażu. A propos Zielińskiego, były plotki o Liverpoolu, Lazio i Manchesterze United, a według Tomasza Włodarczyka wielkim fanem Zielińskiego jest Arteta, który chętnie sprowadziłby go do Arsenalu. W temacie Bundesligi kolejna bramka Jakuba Kamińskiego, tym razem bramka głową w wygranym meczu z Hoffenheim. Pamiętam, jak po przenosinach Kamińskiego z Lecha do Wolfsburga wielu polskich kibiców zastanawiało się, czy będzie tam w ogóle grał. Obecne statystyki Kamińskiego to 29 meczów w Bundeslidze, 3 bramki i 3 asysty. Powiem wam, że jak na pierwszy sezon 20-letniego piłkarza w Bundeslidze jestem naprawdę pozytywnie zaskoczony. A biorąc pod uwagę walkę o tytuł, Bundesliga pod tym względem to obecnie najciekawsza liga. Na dwie kolejki przed końcem Bayern wciąż wyprzedza Borussię o zaledwie jeden punkcik. Z szybkich newsów i ciekawostek. Sebastian Szymański mistrzem Holandii, a Feyenoord wraca do fazy grupowej Ligi Mistrzów po 6 latach przerwy. Mistrzem został także drugi Szymański Damian, który wraz z AEK-iem Ateny wygrał Ligę Grecką. Były reprezentant Polski Eugen Polański blisko zostania nowym trenerem niemieckiej Borussii Mönchengladbach. Obecnie prowadzi rezerwy tego klubu. 9-letni Polak Frank Jankowski podpisał swój pierwszy kontrakt z Aston Villą. Szymon Marciniak sędzią rewanżowego meczu Manchesteru City z Realem Madryt w półfinale Champions League. Po cichu liczyliśmy na finał, ale tak szczerze wiele osób bardziej emocjonuje się tym rewanżem niż samym finałem. A jeżeli chcecie jakiś filmik po półfinałach Champions League, dajcie o tym znać, zostawiając kciuka w górę. Wszystkich nowych widzów zachęcam do subskrypcji kanału i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Piąteczka!